Cukrzyca jest chorobą, która zasadniczo nie boli. Trzeba doprowadzić się do bardzo wysokich poziomów cukru, żeby mieć jakieś dolegliwości. Po drugie, jest chorobą wstydliwą, którą ja nazywam kiłą XXI wieku, bo jest podobnie zakaźna społecznie, tak można powiedzieć. Tak, otyłe dzieci w otyłych rodzinach, gdzie rodzice są otyli, są otyli już potem w wieku dorosłym, a otyłość jest prostą ścieżką do cukrzycy typu drugiego. Jest równie wstydliwa jak ta kiła, równie trudno się leczy, zanim wymyślono lekarstwo na kiłę. Jest to problem zdrowotny powszechnie występujący, związany z powszechnie występującą nadwagą i otyłością, ale jeżeli się wcześniej cukrzycę rozpozna, to mamy w tej chwili takie dobre leki, prawie nie dające objawów niepożądanych, pozwalające znormalizować stężenie cukru we krwi bez niedocukrzeń i jeszcze pozwalają te leki zmniejszyć masę ciała, że leczmy się po prostu. Okej, mam cukrzycę, lekarz mi przepisze korzystne leki, ba, one nie tylko działają dobrze na poziom cukru, masy ciała, nie dają niedocukrzeń, ale wiemy też, że chronią serce i chronią nerki. Cukrzyca typu pierwszego jest chorobą w pewnym sensie bardziej dramatyczną. Występuje ona dlatego, że organizm zniszczył 80-90% komórek produkujących insulinę, bo uznał je za komórki obce, wrogie, tak jakby to były bakterie albo na przykład wirusy. Cukrzycy typu pierwszego póki co zapobiec nie można i trochę to jest tak, na kogo wypadnie, na tego bęc. Spada coś takiego na nastolatka, dwudziestoparolatka i teraz tu dużo zależy od wsparcia rodziny, od lekarzy, z którymi się pacjent zetknie. Czy ktoś mu powie, ola Boga, masz cukrzycę typu pierwszego, to już koniec świata, to ty się lepiej połóż i czekaj, aż umrzesz, prawda? Czyli krótko mówiąc, taki człowiek będzie straszony. Czy, tak jak my się staramy mówić tu w klinice, w poradni, i tak mówi, myślę, większość diabetologów w Polsce, jak nie wszyscy, zasadniczo mówimy do takiego pacjenta, jest pan, pani zdrową osobą, której zniknęły komórki produkujące insulinę i musimy wymyślić sposób, jak tą insulinę podawać w sposób bezpieczny i skuteczny. Ale poza tym u takiego pacjenta wszystko działa. Czyli to jest tak, jakby komuś, nie wiem, tramwaj nogę obciął i chodzi o protezie. No to to jest chory czy zdrowy? No, czasami w ogóle nie widać, że chory, jak tą protezę ma dobrze dobraną. Jeżeli kogoś się wystraszy albo się go zasypie zakazami młodego człowieka, tego nie możesz, tego nie możesz, tego nie możesz, no to naturalnym odruchem jest, mam to gdzieś, będę żył po swojemu, co mi tam kto będzie gadał, jakiś jeden doktor z drugą pielęgniarką, wiem lepiej. Tutaj na przykład bardzo potrzebna jest pomoc psychologiczna, czyli jeżeli mamy pacjenta, Z cukrzycą typu pierwszego i będziemy umieli go na spokojnie przekonać, że to nie jest koniec świata, po prostu no, trochę zapisał się do nowej szkoły. Tak? Musi nabyć nowych umiejętności, wpisać sobie tą cukrzycę w codzienny plan życia i nauczyć się szacować dawki insuliny, nauczyć się kojarzyć trzy fakty, że insulina obniża cukier, jedzenie podnosi, a aktywność fizyczna obniża. No to z Bogiem sprawa. Większość pacjentów z cukrzycą, którzy u nas leżą, są pacjenci z zaawansowanymi powikłaniami, czyli z owrzodzeniami stopy albo już po amputacjach wymagający dializ. No tak taki młody człowiek popatrzy, no to może go przerażenie wziąć. No ale no my wtedy tłumaczymy, że no, to jest raczej taki przykład właśnie trzeźwiący, czego nie należy robić, bo każda z tych osób, która ma te powikłania, no powie, że lekceważyła cukrzycę, nie leczyła się, nie mierzyła cukru, no myślała, że jak nie boli, to nie ma problemu i dopiero jak pękło naczynie na dnie oka i wylała się krew do oka, albo zrobiła się ropowica stopy, albo okazało się, że nerki już pracują na 1/5 swoich możliwości, no to wtedy nagle wszyscy robią się bardzo grzeczni i robią to, co my prosimy, no ale to już jest pozamiatane, tak. Przychodzi mi zawsze do głowy taki 30-parolatek, który zachorował mając chyba 28 czy 29 lat i przyszedł do mnie taki opalony. Ja mówię, co pan taki opalony? Mówi, ja właśnie wróciłem z Kilimandżaro. Ja mówię, świetnie, mówi, wie pan, tak sobie myślę, czasami mówi do mnie, że to może i dobrze, że ja mam tą cukrzycę, bo tak to bym leżał przed telewizorem, chlał piwo, nic nie robił, gruby już bym pewnie był. A tak to ja chcę udowodnić sobie i całemu światu, że jestem zdrowy. Więc wie pan, 2 tygodnie temu biegłem bieg rzeźnika, a teraz wróciłem z Kilimandżaro. W cukrzycy każdej, ale w cukrzycy typu pierwszego, to pacjent jest swoim lekarzem. Czyli pacjent podejmuje na co dzień decyzje terapeutyczne w najprostszym ich rozumieniu, na przykład podejmuje decyzję o dawce insuliny. I ci, którzy są gotowi no, tę odpowiedzialność, nie chcę mówić ten ciężar, tę odpowiedzialność jakby przyjąć, zrozumieć i w sumie to się staje rutyną, to nie jest tak naprawdę bardzo trudne, to okej. Ale ci, którzy mówią, absolutnie nie będę się w to angażował, niech mi tam lekarz powie, pielęgniarka, no ale za pacjentem nie drepcze lekarz i pielęgniarka i nie mówi mu, co ma zrobić każdego dnia, no to ci pacjenci są gorzej wyrównani metabolicznie, mają wyższe cukry i koniec końców no, rozwijają wcześniej czy później powikłania przewlekłe cukrzycy.